No. Oto mamy gówniany sprzęt. D V D. Mount, Mounta. I jak się to nazywa? Mounta. O, ale tutaj jest rozpierdol delikatny. O, też wypadło. Przy okazji panelem prezentuje się to tak. Jest gówniane, jest gównem. Ale sprawdźmy, czy to działa. Otóż podłączmy do prądu, sprawdźmy, to jebnie. Jebnie albo nie jebnie. Pyk. Ach. Chlas. I nie jebło. Palamy powder. Gdzie jest powder? Guzik. Jest! O, coś się ruszyło. Włóżmy tam pytę. Włóżmy tam pytę, zobaczmy, co się stanie. Chlas. Na pewno mu to pomoże. I kręci się. Łal świszczy. Jebany. Hmm. Posiada bardzo silny mikroprocesor, bardzo szybki. Aż potrzebuje radiatorka. Zobaczymy, co się za niego zdejmę. Chodź tu, kurwa. O! Albo może nie. Posypie nam się cała ta konstrukcja. Ogólnie co tutaj jest? Gówno. Połączone taśmami. Nic w sumie więcej. Dobra, naciśnij play. O, coś się odtwarza. Zawartości tej płyty nie znam. O, tutaj jest wysokie napięcie. Tu jest jakieś wideo wyjście. W sumie myślałem, że będzie tutaj trochę ciekawiej, ale postanowię to spalić. <laughs> Spróbujmy to zniszczyć. O! To powoduje wyłączenie się płytki. Dobra, wsadzimy tę taśmę z powrotem. Może się nie zadymi. Rozpędził się znów. Siostro, śrubokręt. Psujemy pacjenta. Zrobimy zwarcie na ramię. O! Trochę się denerwuję, jak mu to robię. O, o! Trochę zachwiało jego emocjami. Ale wciąż się nie wciąż się nie zawiesił. Ale denerwuje się trochę, bo słychać. U, o, tu też go trochę za... Spróbujemy go na... Oj, śmierdzi coś. A zrobimy zwarcie takie. Na diodach. E, dalej żyje. Dobra, zrobimy zwarcie tu. O! U. Pacjent umarł. Nie, nie umarł. Wyświetlacz dalej wyświetla. Dalej żyje. Zrobiłem mu restart. Dalej żyje. Próbujemy dalej go ubić. To zrobimy zwarcie tutaj.
Co? O! Dostał jakiegoś jobla. Pogubił się w odczytywaniu. Jeszcze jedno. Zwarcie. Kolejne zwarcie. Jeszcze jedno. Pyk. O, tu już nie reaguje. O! O, ale dostał rozpędu teraz. E, dobre. O! Ale pacjent żyje. Dalej. Żyje. Płytka się, jak widać, kręci. Dobra, zrobimy zwarcie na ramię. To najlepsze w tej reakcji powoduje. Albo na procesorku. O! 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 Chyba coś chce do nas powiedzieć. Zaczął kręcić płytę w drugą stronę, chyba zwariował. O! Chłopaczyna się lekko pogubił na zwar- poprzez zwarcie na procesorze. Jednak spróbuję zerwać ten radiatorek. A? Patrz tu, kurwa. Patrz tu, kurwa. A ja mnie prąd kopnie. O! Coś piszczy. Zepsułem go. Czy pacjent żyje? Co? Nóżka mu się złamała, no jak mi przykro. Tak oto się prezentuje sprzęt firmy Mąta. Dobra, restart. Mm, to chyba dobry sprzęt. O! Nie, kręci dalej. Jak to zepsuć? Może jak naplujemy na środek. O! O! Naplucie powoduje dziwne rzeczy. U. Smaży się moja ślina. Zaczęło coś piszczeć. Zalało układ. Zalało zasilanie. Zaczął piszczeć. Coś śmierdzi. Nie wiem, czy to moja ślina, czy, czy napęd. Dobra, zrobimy restart. Ale ta ślina moja taka się zrobiła dziwna. Ten procesor jest z kosmosu. Dobra, przetrzemy go trochę, bo zabawa za szybko się skończy. Tak będzie better. O! Dobra, włączamy pacjenta. U. Pip, pip. Umarł. Chyba. Dobra, spróbujemy jeszcze go trochę przetrzeć. Glut zabił go całkowicie, chyba. Dobra, pod prądem go tam, kurwa. Ale cieplutkie. Mm. Nie wiem, ten procesor ma też specjalną zdolność przetwarzania śliny w jakieś paliwo chyba, bo zmieniła swoją <laughs> konsystencję, szczególnie w połączeniu z kondensatorami, czego jeszcze nigdy wcześniej nie miałem okazji doświadczyć. Sprawdźmy to jeszcze raz. No niestety nasz pacjent chyba nie dożył testu końcowego, umarł po prostu.
No i co tu teraz począć? No sprawa to wygląda mniej więcej tak, że nie wygląda w ogóle. Pacjent nie żyje. Ale jeszcze spróbujemy go uratować. Yy, posłuży nam do tego papieros, a raczej jego filtr. O. Wydrenujemy tą wodę, która się znajduje w tych niecnych miejscach. Ach, ach. To za bydle tak skatowało ten sprzęt. Mógł jeszcze wyświetlać wiele filmów zapisanych w formacie bliżej mi nieznanym już. Dobra. O, tym razem ten pan chyba już nam się nie uruchomi i nie wyświetli nam już niczego. Szkoda, bo tak fajnie było. W sumie tak niewiele jest trzeba, żeby załatwić sprzęt renomowanej firmy Manta. Manta. Przydałaby się tutaj maczeta, żeby sprawdzić jeszcze odpornościowy test. Ale mam nadzieję, że już... Znaczy mam nadzieję, niestety pacjent, a raczej jego zwłoki nie dożyją już następnego odcinka, bo jest martwy. I co padło? Moim zdaniem padło tutaj zasilanie, bo tutaj o, ten mikroprocesor, tutaj ta przetwornica troszkę się wybrzuszyła, co jakby daje mi znak, że zasilania nie ma, ale myślę, że się dostało troszkę pod ten procesor i jeszcze robi zwarcie na jakiejś linii zasilania i przez to może to się nie odpalać. Ale czy ja się tym będę przejmował? Zobaczymy, czy... O! Łamie jebło. Ale mnie pierdolnęło. Dobra. Skąd się tu wzięło wysokie napięcie? Nie wiem. Jak do tego doszło? Nie wiem. Dobra. Chlas. O, o skurwysyn. O jebaniutki. Czy tu trzyma jeszcze jakaś śruba? Trzyma, ale nie chce mi się jej wykręcać. O, totalne zwarcie. O, teraz ten radiatorek nam zejdzie, bo chciałbym przeczytać specyfikację tego mikroprocesora. O, chyba umarł. Całkiem już. Co? U, kondensator numer jeden sztywny. Kondensator numer dwa sztywny. O! Wydał dźwięki. Wydał dźwięki.
Czy jest szansa? Czy jest jeszcze szansa po takim skatowaniu go? O jest. No nic. Wideo odtwarzacz firmy Manta o dźwięcznej nazwie, kurwa nie wiem, chyba T M T zero siedem jeden to nie. D V D zero osiemnaście Emperor cztery to jest. W ogóle pierwszy raz widzę D V D z wyjściem V G A. To jest w ogóle fajna sprawa. Jedyne, do czego mógłby się nadać, to do niczego.
Do domu pająków.
Nie, w ogóle w środku był bardzo czysty, jak na tak wieloletni sprzęt. To dziw, że nawet nie chciały w nim zamieszkać pająki. Ale samo to, że to wyjście V G A, to aż szkoda, że nie podłączyłem tego gówna do, do monitora, ale może to i lepiej, bo mielibyśmy więcej ofiar. No i co tutaj jest? No nic tu nie ma, no. On to wzmacniacza nie ma. Jest przetwornik C D, który się kurewsko nagrzał. Przetwornik C D, główny procesor i RAM. I w sumie gówno wielkie tu jest. To całe D V D. No i ten kręciołek, co kręci płytą. O dziwo w dobrym stanie, bo tę płytę bez problemu przeczytał. Zaraz sprzęt z tego wieku to i tak cud. Pff, co z tym zrobić? Ja bym to podpalił. <laughs> Ale boję się, że mi te kondensatory wybiją oczy po prostu. No nic więcej, ani do demontażu, ani do niczego to w sumie nie jest. O, ten zasilaczyk jeszcze taki fajny jest, taki milutki w dotyku. Chociaż wolałbym się do niego bardziej nie zbliżać. Tutaj firma zaznaczyła też czerwono, więc nie wiem, czy to jakaś wada produkcyjna się nie odbywa. No cóż. Jest gówno, nie ma gówna. Ot. Tak wygląda D V D dla ciekawych w środku. Z czego się składa, to też jest bardzo proste, bo w sumie z niczego. Oprócz paru taśm, tego kręciołka i w sumie tego procesora. <clears throat> No gówno to jest, no, no gówno straszne. O, tutaj jeszcze coś wartego uwagi. Wyświetlacz chyba ze własnym sterownikiem. Do niego jeszcze może byłoby go jakoś wykorzystać. No, ale w sumie to nie wiem do czego. Jako licznik do bomby albo coś. W sumie nie widzę tutaj jakiegoś innego zastosowania. Niestety pacjent tam umarł, więc jego nie uruchomimy. Oprócz zalania tutaj doszło do wielu zwarć, zniszczeń. Szybko się wykończył. Bardzo szybko się wykończył. Nie sądziłem, że naplucie może spowodować takie zniszczenia. Że przestał się odzywać. Myślałem, że będą jakieś fajerwerki, coś buchnie ogniem. A tu się po prostu nic nie stało. Po prostu żył, przestał żyć. No i tyle można z tym zrobić. Odpłytka główna cała. Można by było to przerobić na ewentualnie magnetofon. No, to tyle.
Więcej zniszczeń na moim kanale później.